Pobiorę pana... Mo, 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 <laughs> jak on miał kur... Moraczyński?
Morawiecki.
Morawiecki, Moraczyński. Jakby połączyć, wiesz, Kaczyński x Morawiecki, Moraczyński. Ale głupie.
Dobra, chyba będzie. Dobra.
Dobra, ale teraz jajków jest chłopie tyle. Yo. Typie, chodź.
Mm. No czekaj, bo jest...
<laughs> Gruby. <laughs> Idziemy. Gruby na bramkę. Jakiś zombie próbuje tu. O, i się pali. Właśnie zgwałciliśmy, zgwałciliśmy widzom uszy. Chodź, prowadź mnie.
Czekaj, bo jeszcze sobie łuk enchantuję, proszę pana.
Ja pie... po chuj ci łuk.
Zabić Wardena. Chodź, dobra, chodź za mną.
A w ogóle co z niego masz, jak go zabijesz?
E, jeden z katalizator. I trochę expa. Nie dużo, tylko trochę. Jakbyś krowę zabił, prawda? Dobra, tam do...
Psia.
I...
Widzę diamenty, jak coś.
Tak, dobra.
A nie, to nie były diamenty.
Idzie coś za mną? Jakiś debil, dobra.
Aha. Creeper!
U! To byś chwilę, no. O, dobra. No.
Dobra, jest, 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 jest. Przed nami, przed nami, przed nami.
O, bez kitu. No, uważajmy może. I chuj, już się jedno odpaliło.
Ups.
Ciemnota. E, tu znowu jest wełna. Będę ci mówić. O, o, e, nie idź wodą, bo woda nawet jak shiftuje, to wywołuje jakby twój hałas.
Ale mi serce bije.
Ej! Te lampy się zapalają, jak się dźwięk zrobi. Patrz. Idziemy teraz polutować sobie skrzynki.
Nie wydaje mi się, żeby to był dobry pomysł.
Uspokój się. Mamy za mało minut kontentu.
Nie rób tego, proszę. Jesteś chłopie chory psychicznie.
Dawaj, no ja ci kibicuję, prawda?
Ja się boję to robić.
Ale to dobrze, bo często nie wychodzi.
Felix!
Stawione.
Ups.
A tu jest shuriker, więc uważaj.
Można go jakoś, można go jakoś zniszczyć?
Można. O. A, to, to był tylko dźwięk, że się Warden zbliża.
O! E, dobra, e, idź w to.
Kurczaka mu wyklułem.
Dobra, to git. Będzie miał odwróconą uwagę jakby. E, kolejny.
Fuck.
Dobra, odwróciłem jego uwagę, więc spokojnie. Jest tu cokolwiek ciekawego? O, shuriker. E, po drabinie już nie schodzimy. Kurwa. Zejdź ten. <laughs> Chodź, idziemy klepać Wardena, nie?
Nie no, ja mam dwudziesty drugi level, ja chcę ten feather falling w końcu.
Tu coś, tu jest jakiś e, ten... Przed moimi oczami przeleciała, przeleciał ten jego atak taki. On coś tu bije. Tu są dwa Wardeny, bo coś ciągle je ten rozprasza. Czekaj. Jest tu jakieś takie wejście? Może? Gadaj, że odpaliłeś!
Przez przypadek.
Kurczę.
Kurwa, nie zbliżaj się, nie. Gdzie ty jesteś, Felix?
Jestem tutaj pod tą główną częścią. Kurczę, nic ciekawego. Wiesz, co ja bym zrobił? Ja bym pochodził po tym Deep Darku i może poszukał innego Ancient City.
Felix, tutaj diaksy są jak coś. Wróć, wróć.
Gdzie?
Felix. Co ty robisz?
To w życiu ważne i ważniejsze od jak są ważniejsze od życia, tak?
Czekaj, bo... O, jest, tutaj jest ten.
Siema, jest woda?
O, tu koło mnie jest.
No jest, a co?
Właśnie to. Nie, ja stąd stąd spi...
Czekaj.
Zrobi... Nie no, nie zrobiłeś tego tak sensownie, żebym mógł tam do ciebie przyjść, tak?
No, już schodzę.
Felix!
Co? O co ci chodzi?
Kurwa.
Jeszcze nic złego się nam nie stało, więc...
Spokojna głowa.
No właśnie.
Ha, nie widzę problemu, kurwa.
Czekaj. Chodź tam.
Gdzie ty jest? Którędy ty...
E, Warden się zrespił. Warden, uciekaj. Chyba jest pode mną. O, kura mnie kieruje. Czekaj, on idzie.
Jest pod tobą, jest pod tobą.
O. Ej, bo on się zaczyna denerwować. A to źle. Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Idzie chyba tu dołem. On chyba tu dołem idzie, czekaj, aż zobaczę. O!
Zarąbiście.
Tam była ta skrzynka jedna, której nie mogę zlutować. Chyba. Spierdalamy.
Kurwa, piąty Warden.
Chodź.
Chyba cię posrało, typie, naprawdę.
Dobra, wiesz co? Chodź, pójdziemy.
Trzeba się stąd zwijać, trzeba się stąd zwijać. Tutaj, do tego, do tego, do tego.
No.
Tutaj chodź.
A, szczerze słabe te Deep Dark. Gdzie ty jest?
<laughs>
Dobra, teraz musimy wrócić przez Ancient City, prawda? Do naszego wyjścia.
Nie dało mi, naprawdę. Ja tam...
No bo tam jest nasze wyjście, no.
<laughs> Ja tam nie wracam, ja to pierdolę.
Chodź tu, a nie.
Ja tu zostaję.
Pamiętaj, że w tych, e, tych jaskiniach też możesz przyzwać Pokemona.
Siema, jest woda?
Właśnie kurna widzę.
Przyzwałeś czy nie?
Nie, ale byłem tego bliski. Dobra, nie, ja to pierdolę, ja tam wracam na dół. Dobra, chuj. Chyba go przyzw... Mm, kurwa.
Gdzie on jest?
Nie wiem, nie interesuje mnie to. Ja stąd spierdalam. Gdzie jest to obsrane wyjście?
E, nie chcesz może do Ancient City wrócić?
Mm, właśnie, kurwa, chyba chcę.
Ale pytanie, gdzie on jest?
Ja pierdolę, nie.
No tam są dwa ogólnie.
Wiem, wiem, gdzie jest jeden, nie wiem, gdzie jest drugi.
Pamiętaj, że im szybciej bije jego serce, to oznacza, że bardziej się w...
Tym bardziej.
<gasps> Widzę cię!
O, ja ciebie też widzę. Tu jest Shrieker.
O, serio?
No.
Ale śmiesznie. Dobra, chodź, a teraz idziemy.
Spierdala. Ja jestem, chłopie, tak obsrany.
Teraz... A, tam narzekasz. Dupy nie urywa, że tak powiem. E, I tu gdzieś jest woda i musimy wodą w górę.
No ja pier...
Siema, jest woda?
Siema, nie ma wody.
A, pamiętaj, że tutaj też da się przyzwać. Bo jak tu se przyzwiemy e, Wardena, e, bo tu jest Shrieker.
No to...
Jest tu gotowy. To jest spierdalaj.
Dobra, spierdalaj, spierdalaj tam. Wodą do góry, dawaj, wodą do góry. Yy, co, gdzie to jest?
Coś go wkurza chyba.
To była kurna najgorsza wyprawa, jaką kiedykolwiek s... <laughs> Jeszcze copyrighty będą, chłopie.
<laughs>
A few moments later.
A czy was w domu nienawidzę, że was tu jest tyle? O co tu chodzi?
<laughs> Więc z czym ty się bijesz?
No z wszystkim, tu jest wszystko. Monka Giga, co to jest?
<laughs>
<laughs>
No nie no, jeszcze tu jest to, to gówno takie, co zwiedzaliście to przed chwilą.
Co?
Powtórka z rozrywki, teraz Imox idzie ganiać się z Wardenem, no nie?
Mieciu.
Ma Matko Bosko kochano. <laughs> Nie no, ale Matki Boskiej w to nie wciągajmy.
Nie, boskiej nie. Jego. Nie no, coś włączyłem, jakiś...
Matka Wardena.